Reprezentant Tymex Boxing Promotions z zawodowym rekordem 4 zwycięstw, 0 porażek, 1 remis. Oto przed Państwem Oskar Wierzejski! Narożnik niebieski. 90 kg i 900 gramów to waga Oskara Wierzejskiego, a w narożniku czerwonym reprezentant grupy Knockout Promotions z zawodowym rekordem 4 wygrane, 0 porażek, 1 walka zakończona przez knockout, Artur Górski! Tymex Boxing Promotions versus Knockout Promotions, wojna polsko-polska podczas jutrzejszej gali Knockout Boxing Night 22. 90 kg i 600 gramów to waga Artura Górskiego. Pozycja bokserska. I zapraszamy panowie do face to face. Oskar Wierzejski versus Artur Górski. Kolejny pojedynek jutrzejszej gali. Hala Legionów. Knockout Boxing Night 22.